Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem oni ujrzą Królestwo Niebieskie. Alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do, do nich: Uważajcie, strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. I rozważał w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł, tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie, masz wielkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości. Niech wiara zagości.
Nadzieja zagości.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, drogi nasz Panie Kościelny, Pan Organista, szanowni nasi parafianie, kochana mamo tu obecna, wszyscy, którzy też łączą się z nami przy pomocy tej nowoczesnej techniki, z naszym Kościołem, świątynią, którzy są w domu, ludzie starsi, chorzy, których serdecznie pozdrawiamy. Umiłowane Boże dzieci, drodzy parafianie. Dzisiaj Słowo Boże, gdy go czytamy, jest niby to na pierwsze wejrzenie takie porozrzucane, każde w inną stronę, w inną myśl, w inny temat. W Ewangelii na przykład Pan Jezus mówi przypowieść o bogatym człowieku. O tych kilku linijkach Pisma Świętego można by może z tydzień mówić na wszystkich mszach. Jest to tak obfite Słowo Boże. Jest mowa o dwóch braciach, którzy mają wszystko to samo, bo mają jednych rodziców, a każdy chce coś swojego i niby to chcą podzielić się spadkiem, ale nie chcą już nic mieć wspólnego, tylko każdy swoje. Święty Paweł Apostoł przez Kolosan zaprasza nas i naucza, abyśmy patrzyli w górę, abyśmy robili wszystko, żeby osiągnąć dobra wieczne, abyśmy zobaczyli, że ten skarb, którym jest życie wieczne, jest największym skarbem i żadne spichlerze go nie ukryją, nie ogarną. Kohelet mówi, że ten cały świat, chociaż tak pięknie stworzony przez Pana Boga, jest marnością, marność nad marnościami. Tak dzisiaj dzieliliśmy się tym Słowem Bożym z waszym kaplanem, ojcem proboszczem, księdzem Andrzejem. Tak rozmawialiśmy, kto jak rozumie to Słowo Boże na dzisiejszy dzień. I on mi powiedział taką piękną, wspaniałą myśl, że Kohelet nie mówi tylko, że to jest marność, czyli bezcenność, nic nie warte, ale to jest jakby taka para wodna, która w sobie rzeczywiście ma jakąś wartość, tylko jej nie możemy uchwycić, to nie jest nasze.
My nauczyliśmy się, ludzie, nazywać wartością to, co zatrzymuje się w naszych rękach, ale nie potrafimy nazywać wartością i doceniać to, co nie damy rady uchwycić. Na przykład powietrze, słońce, piękny śpiew ptaków, nawet najzdolniejszy, powiedzmy tutaj, czy muzyk, czy nasz organista, który też pięknie śpiewa i wymyślają piosenkę z proboszczem, śpiewają, nagrywają różne jakieś pieśni, melodie. Nikt z nich nie potrafi chwycić i zatrzymać tą nutę dla siebie. Lekarz, który leczy człowieka chorego, daje mu zdrowie, ani zdrowie, ani chorobę nie może uchwycić. To nie jest w jego siłach. Czyli ta marność, ona jest z jednej strony tak za bardzo mocno powiedziane, określone, że jest niczym, ale, ale to też jest wartość jakaś, tylko nie nasza. Może być nawet, i to trzeba było bardzo by dużo mówić, może być wartością na przykład u szatana, a nie być nic wartościowego w oczach Bożych. I też takiej wartości czasem szukamy i to się nazywa grzech. Zachęca nas święty Paweł, abyśmy byli bogatymi w dobre rzeczy, w Boże rzeczy, wieczne. Nie szukajcie tego, co jest przyziemne. Skoro powstaliście z Chrystusem z martwych, a każdy z nas jako chrześcijanin jest człowiek zmartwychwstania. Chociaż nie doświadczyliśmy jeszcze takiego fizycznego zmartwychwstania, ale co roku obchodzimy, świętujemy uroczystość Wielkiej Nocy, uczestniczymy w zmartwychwstaniu Chrystusa. Duchowo tyle razy zmartwychwstajemy, kiedy jesteśmy u kratkach konfesjonału w spowiedzi. I nawet tak wiele ludzi jest na świecie, którzy mogą powiedzieć, że zmartwychwstali fizycznie też, bo już byli niby to po tamtej stronie życia. Już lekarze powiedzieli, że nic z nich nie będzie, a oni żyją. Pan Bóg ich ożywił. W naszej jednej parafii, nie wiem czy jeszcze żyjący, czy już nie taki starszy człowiek, o nim często gdzieś tam opowiadano, że kiedy był Głodomor, czyli ten czas po wojnie, czterdziesty szósty, siódmy rok. I tych ludzi, którzy umierali z głodu, wywozili gdzieś tam pogrzebać, wywozili ich końmi, furmanką, takim wozem, bo tyle ich było. I przyjechał jeden woźniczy do tej wioski, tam do Zarudyniec, gdzie my posługujemy też na parafii. I zabierał tych ludzi już zmarłych i mówi do jednego człowieka, mówi, a ten też dawaj go, co to za jeden? A on jeszcze trochę żyje, mówi, dawaj go też, przecież ja jutro nie będę po niego jechać. I ten umierający usłyszał tą rozmowę. I tak, takiego bodźca dostał, tak go to jakoś dotknęło, że on ostatnimi siłami zrzucił się z tego wozu, kiedy już go wieźli tam pogrzebać. I jeszcze potem prawie pięćdziesiąt lat żył. Tak na niego podziałało to słowo. Miał dobra większe, to życie wzięło większą moc aniżeli śmierć. I to też nie możemy wziąć w ręce. To też jest nie na nasze siły. I Pan Jezus dzisiaj mówi nam o tych wartościach. Czego powinniśmy się trzymać, na co zwrócić uwagę. I tutaj jeszcze jedno takie jakby troszeczkę odejście od tematu. Stary Testament. Dawid, król Dawid. Bardzo dobry, pobożny, bardzo mądry też. Ale znamy z jego życia, z jego historii, że zgrzeszył tak świadomie. Zabił człowieka, aby zabrać jego żonę za swoją, żonę Uriasza. I przyszedł prorok do, do Dawida i opowiedział mu historię o jednym człowieku, który miał owieczkę. Bardzo byli są zżyci. I to nawet powiem, tak się ośmielę porównać, tak jak dzisiaj ktoś ma jakiegoś psa czy kota, to, to nie jest żadne porównanie. Tak kochał tą owieczkę, że ten prorok opowiadał, że on spał z nią, jadł, wychodził na spacery, nosił na rękach i była mu jak dziecko. I przyszedł ktoś i zabrał mu tą owieczkę i zabił ją, bo chciał zrobić ucztę. I zadaje pytanie prorok Dawidowi, co trzeba zrobić z tym człowiekiem? I Dawid od razu bez namyślenia mówi, zabić go, nędznika zniszczyć. A on mówi, ty jesteś tym nędznikiem. Teraz, kochani, jeszcze jedna myśl też z naszego ojca proboszcza, z tych naszych rozmów, takich biblijnych bym powiedział. Jest pytanie, to nie jest jakiś dowód, nie ma tego w żadnych dokumentach, w żadnych jakichś tam dociekaniach, w rozkopkach, nie wiadomo jak to jeszcze powiedzieć. Ale taka sugestia, która by pomogła nam dużo w życiu. Po pierwsze, jeżeli ktoś z tłumu napisane, czyli tłum to było dużo ludzi. Pytanie, kto w tym tłumie był?
Dwóch braci, którzy nie mogli się podzielić spadkiem. A może tam był ojciec też z nimi. I oni tak publicznie przed nim to powiedzieli do Pana Jezusa. Wielki znak zapytania. Nie wiemy, kto tam był i czy był ten ojciec. Jeżeli był, wyobraźmy sobie, on słucha przypowieści o sobie. Pan Jezus mówi, był pewien człowiek bogaty. I wszystko to, co Pan Jezus opowiedział, dotyczyło tego ojca. Jeżeli on tam był, wyobraźcie sobie, jak on się czuł. A tym bardziej, kiedy te słowa, głupcze, jeszcze tej nocy zabiorą twoją duszę. Dla nas ludzi prostych, pobożnych, tak mam nadzieję i na pewno przekonanie, że tacy jesteśmy to dzisiaj. To pytanie bogatego człowieka, nie wiem, co zrobić i nie wiem, gdzie podziać moje dobra, mój urodzaj. Zniszczę, zrujnuję wszystkie spichlerze, zbuduję nowe. I teraz pytanie, po co to komu? Dlaczego? Przecież masz dzieci, podziel ich. Masz biednych, rozdaj. Jest zasada, że my mamy prawo i nawet obowiązek, czysto po ludzku, prawo i obowiązek mieć podstawowe rzeczy dla nas. I o to musimy zadbać. Jedzenie, ubranie, dach nad głową. To jest nasz obowiązek, żebyśmy nie byli ciężarem dla drugich. Potem jest drugi stopień, możemy mieć coś więcej. Nie jedną koszulę, a dwie. Nie tam dziesięć złotych, może dwadzieścia. Nie jedną parę butów, a dwie, może trzy na zmianę. Możemy mieć. Nie mamy obowiązku, ale możemy. Ale jeżeli jest więcej, to już mamy moralny obowiązek podzielić się z tymi, których nie stać na to, co jest podstawowe. I do tego, śmiało powiem, nawet nie trzeba być chrześcijaninem i katolikiem. To każdy człowiek ma w sobie, w sercu gdzieś tam już przez Pana Boga wpajane. I jest to dar takiego rozumowania. Każdy powinien podzielić się, jeżeli ma z czego. To jest obowiązek. I ten człowiek bogaty zastanawia się, co mam zrobić. Ale jest tylko jedna strona myślenia. Ja to wszystko zgromadzę. Ale co dalej? Nawet jeżeli on nie rozda tego drugim, czy on da radę to wszystko zużyć, spożyć, wykorzystać? Po co zgromadzę? Dlaczego mu to potrzebne?
I tylko w tym przypadku Pan Jezus mówi, jeżeli człowiek nie używa rozumu, bo rozum na to ci nie pozwoli, bo szkoda twoich sił, twojego czasu, zdrowia, w ogóle całego zachodu, całego przedsięwzięcia, szkoda na to, aby rujnować spichlerze, budować nowe. Nie wiem, czy byśmy się zgodzili, żeby ktoś nam zrujnował tu kościół i wybudował nowy. Może drugi jeszcze jeden, większy, ale czy trzeba rujnować? I dlatego Pan Jezus mówi: głupcze, jesteś człowiekiem ciemnoty, bo mówi jeszcze tej nocy, nie mówi tego dnia. Tej nocy zabiorą ci duszę. I potem Pan Jezus mówi z każdym, czyli nie ma, że co drugi, co trzeci, jakieś wyjątki. Każdy, z każdym tak będzie, kto gromadzi dla siebie. Bo człowiek jest tak stworzony przez Pana Boga, że żyje dla kogoś. Zawsze. Nasze życie jest służeniem dla kogoś, ofiarą dla kogoś. I Pan Jezus to potwierdził, kiedy przyszedł na ten świat i umarł nie za siebie, ale za kogoś, za innych, za nas, za nas wszystkich. Za siebie nie musiał tego robić. W kolędzie przecież śpiewamy: opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barlogi. Jest pytanie, dlaczego Ci to, Panie Boże? Górale śpiewają w kolędach, po co Ci brakowało? Po co żeś to zrobił? Czego Ci nie wystarczało przy Ojcu Niebieskim? Bo służba dla kogoś innego. I teraz zbierając te wszystkie myśli, możemy jeszcze raz powiedzieć, a jeżeli był tam Ojciec ich, ciekawe co potem było, jakie relacje tych synów do Ojca, jakie relacje tego bogatego człowieka do swoich dzieci. Czy rzeczywiście nie będziemy patrzeć w niebo i myśleć o tym, że na pierwszym miejscu jest skarb nieba? Bo nie od jego mienia, jak mówi Pan Jezus, zależy jego życie. Nie od tego, co mamy. W innej przypowieści o bogaczu i Łazarzu jest napisane, że bogacz świetnie się bawił dzień w dzień, u niego nie było nocy, on nie wiedział, co to jest jakieś przeżywanie w ogóle, troska. Jemu zawsze było dobrze, Łazarz był u jego bram i cierpiał. I obydwaj poumierali. I napisane jest, że Łazarza aniołowie zanieśli na łono Abrahama, a o bogaczu napisali, umarł i został pochowany. I się skończyło jego bogactwo.
Nie zależy nasze życie od tego, co my mamy, tylko kim jesteśmy. I marność to jest to wszystko, co nie damy rady uchwycić. To nie jest nasze. Cały ten świat należy do Boga, nie do nas. My możemy z nim zrobić, co chcemy. Człowiek może wszystko z ziemi wyciągnąć, nie wiem, jakieś zapasy, które tam są pod ziemią. Człowiek może targować tym. Dzisiaj targuje się wszystkimi rzeczami, tam węglem, gazem, całą naftą i, i tak dalej. Ale to jest wszystko Boże. To wszystko do Boga należy. To tak jakbyś ktoś przyszedł do nas na podwórko nasze i zaczął z kimś tam rozmawiać, za ile to kupisz? I ty wychodzisz i mówisz, przecież to jest moje, ale cię nikt nie pyta. Oni się targują między sobą. Targują się twoim mieniem. I tak czasem wygląda, że człowiek jeden z drugim targuje się tym, co należy do Pana Boga. Nikt się Pana Boga nie pyta, czy tobie się to podoba, czy nie. W ogóle. Nie chcę być skrajnym, ale tak po wiejsku powiem, bo my na wiosce wyrośliśmy i kiedyś zadałem sobie takie pytanie. Pomagałem mamie wykopywać ziemniaki. I ktoś tam przyszedł i mówi do mamy: Janusia, czy ty pożyczysz mi, czy dasz mi, jak będziesz miała więcej, bo u mnie coś tam nie, nie urodziło jak trzeba. Mamo, dobra, nie ma sprawy, przyjdziesz sobie weźmiesz. Ja się zapytałem: mamo, dlaczego nie powiedziałaś o cenie? Przecież jak to przyjdziesz, weźmiesz? I mama mówi, no na pewno coś nam da. Ja mówię, no ale na pewno to ile? A mama mówi, jeżeli Pan Bóg nam dał ziemniaki, to Pan Bóg wyciągnie pieniądze z jej kieszeni i da nam. Przecież to Pan Bóg nam dał. Przecież ja ziemniaka nie wymyśliłem. Mama nie skończyła żadnego dnia seminarium. Ja byłem sześć lat i jeszcze ponad, bo praktyki różne, jeszcze kleryckie. I dla mnie to była nieosiągalna filozofia. Czy my się czasem zastanawiamy, czy, czy warto się zapytać Pana Boga? Taka prosta rzecz. Na rynku ktoś coś sprzedaje. Czy wy się pytacie Pana Boga, ile to kosztuje? Czy mu się to podoba? A dzisiaj człowiek chce targować wszystkim. I sobą, i życiem innych, i wchodzi w skrajności, i decyduje, kto ma się urodzić, a kto ma szybciej umrzeć. Dzisiaj człowiek takie rzeczy, takie sprawy bierze w swoje ręce, że tak mi się wydaje, że ja bym się bał oparzyć ręce o to, bo to jest zabawa z ogniem. To nie jest prawidłowe. I dzisiaj Trzeba się zastanowić, jeżeli jestem bogaty, to w jaki sposób? Duchowo czy materialnie? Jeżeli mam wybór, co wybiorę? Jeżeli już jestem po wyborze, czy jestem zadowolony, czy wdzięczny Panu Bogu, czy myślę, a jeżeli by była druga szansa, inaczej bym zadecydował. Czy potrafię dzisiaj dziękować Panu Bogu za dar życia, za dar wiary? I tak na końcu. Bardzo ważne jest, abyśmy, i to taka prawda, powoli, powoli codziennie starzejemy się. Żebyśmy zadbali o to, aby dzieci czy wnukowie nasi nie kłócili się na naszym pogrzebie, kto co weźmie. To jest jedna rzecz. Żeby to załatwić przed tym, jak pójdziemy do Pana Boga. A druga sprawa, czy ja komuś przekazałem wiarę, bo to jest najważniejsze, najbardziej cenne. Czy moje dzieci dzisiaj tak są wychowane, że oni się kłócą, idą do Pana Boga i mówią: Panie Boże, my się nie możemy podzielić wiarą, bo moja mama, mój tata nauczyli mnie takich modlitw, a moją siostrę takich, brata takich modlitw, a kuzynkę takich, a ja chcę wszystko umieć. Czy oni się nie kłócą, kto więcej zna modlitw, kto więcej kocha Pana Boga, kto ile razy był w kościele na mszy świętej? Czy ja przekazałem wiarę, to co jest najcenniejsze? Czy mogę spokojnie umierać? Czy mogę pójść Panu Bogu popatrzeć w oczy i powiedzieć: ja wszystko zrobiłem, a teraz Ty rób, Panie Boże. I o takie bogactwo prośmy dla siebie, dla naszych dzieci, wnuków i dla tych, którzy rzeczywiście jako dzieci Boże mają prawo być szczęśliwi, zbawieni i w wieczności razem z nami chwalić Pana Boga. Amen.